Chwała Bogu, bracia i siostry. Dzień dobry wszystkim znajomym i nieznajomym. Witam ponownie na następnym fragmencie studiowania Słowa Bożego. Dzisiaj chciałbym skoncentrować się na fragmentach, które mówią o uzdrowieniu. Chciałbym to zrobić dlatego, gdyż wiem, że czasy są trudne, dużo ludzi boryka się z wieloma problemami, które ich nurtują, na które niekoniecznie potrafią znaleźć rozwiązanie. Dlatego uważam, że to jest dobry czas na to, żeby pokazać ludziom, że gdy nie radzą sobie z problemami, Bóg czeka na to, żeby oni do nich zawołali. Chciałbym się pomodlić o to słowo. Panie Boże, ja wołam do Ciebie o to, aby ludzie, którzy dzisiaj będą słuchali tego słowa, abyś Ty zmiękczał ich serce, abyś Ty, Panie, spowodował, aby jakiekolwiek lęki o sądzie, o tym, że oni się nie nadają, jakiekolwiek kłamstwa diabeł będzie wciskał w ich serce, w ich uszy. Panie, abyś Ty to zagłuszył, abyś dał, Panie, im pokrzepienie do tego, aby zaglądali do Twojego słowa, aby zawołali do Ciebie o pomoc, aby nie musieli się wstydzić, żeby zrozumieli, że Ty jesteś najlepszym lekarzem, najlepszą drogą i rozwiązaniem ze wszystkich problemów. Amen. Więc tak, mam przygotowane dwa fragmenty, na których dzisiaj chciałbym się najbardziej skoncentrować. Jeden fragment to jest Ewangelia Świętego Łukasza, 5 rozdział, tylko 12, 13 werset, bo to jest najbardziej istotne. Więc przeczytam ten pierwszy fragment. A gdy był w jednym z miast, przebywał tam mąż cały pokryty trądem. Ten, ujrzawszy Jezusa, padł na twarz swoją i poprosił go, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnąwszy rękę, dotknął się go, mówiąc: chcę być oczyszczony. I zaraz trąd ustąpił z niego. Co nam ten fragment pokazuje? Pokazuje nam, kochani, determinację człowieka, który był chory, który nie potrafił sobie poradzić ze swoimi problemami, który wiedział, że dla niego jedynym rozwiązaniem jest przyjście do Boga. Ja wiem, że czy my to akceptujemy, czy my tego nie akceptujemy, wielu z nas na pewnym etapie naszego życia właśnie w takiej sytuacji się znajdzie. Na początku próbujemy po ludzku rozwiązywać nasze problemy, szukamy różnego wyjścia, szukamy różnych rozwiązań, szukamy różnych drzwi. Często gęsto to są złe drzwi, bo to są decyzje podejmowane właśnie przez nas, a Ostatnią deską ratunku, tak fajnie po polsku się to nazywa, jak trwoga to do Boga, to wtedy przychodzimy właśnie i prosimy Pana Boga. Czy ja uważam, że to jest źle? Nie, to nie jest źle, tylko że ważne, że w końcu przychodzimy, tylko szkoda po prostu zmarnowanego czasu. Ja chciałbym tutaj przekazać, aby ludzie nie czekali do ostatniej chwili, żeby to nie była ta przysłowiowa ostatnia deska ratunku, ale żeby to była pierwsza, pierwsza i jedyna, bo w wielu przypadkach wystarczy tylko zrobić krok do Pana Boga, a On zrobi dwa następne. Skąd to wiem? Wiem to z własnego doświadczenia. Gdy się nawracałem, moje życie nie wyglądało, z perspektywy ludzi z boku, nie wyglądało źle. Kupiliśmy dom, miałem pracę, wszystko było cacy, ale diabeł karmił mnie kłamstwami, które mówił, że ja do niczego się nie nadaję, oszukiwał mnie, że moje życie w rodzinie jest byle jakie, że moje małżeństwo kuleje i tak dalej, i tak dalej. Popadałem w jakąś samokrytykę, brakowało mi motywacji. W tej chwili wiem, po tym jak wysłuchałem wielu ludzi, wiem, że borykałem się z depresją. Nie wiem, jak głęboka to była depresja, bo nigdy nie byłem u żadnego lekarza. Ja broniłem się przed tego typu stwierdzeniami, że mam depresję, no bo dlaczego miałbym ją mieć? Ale dzisiaj z perspektywy osoby nawróconej i z perspektywy osoby, która miała myśli samobójcze, nawet takie do tego doszło, która wiem, że była uzależniona od wielu rzeczy, o których dzisiaj jest z perspektywy osoby nawróconej jest mi wstyd mówić, ale z drugiej strony nie jest mi wstyd powiedzieć, bo wiem, że Pan Bóg mi to wybaczył, ja Jemu to wyznałem, przeprosiłem Go za to wszystko, więc wiem, że byłem uzależniony po części od pornografii, wiem, że byłem uzależniony od, nie wiem, nie kontrolowałem swojego języka. Miałem wiele rzeczy, po prostu dzisiaj takie wyszukiwanie na tą chwilę przykładów jest bardzo ciężkie, ale wiem, że moje życie, wiem, że moje życie nie było takie, jak być powinno. I w momencie, gdy przychodziły do mnie takie czarne myśli, gdy zastanawiałem się, jak to wszystko zakończyć, gdy dawałem pożywkę diabłu i za każdym razem po prostu słuchałem tego wszystkiego, właśnie zrobiłem to, co zrobił ten człowiek trędowaty. Poprosiłem Pana Boga o pomoc. Wyciągnąłem do Niego swoją rękę i bez względu na to, jaki byłem, jakie miałem problemy, jaki byłem grzeszny, On się ode mnie nie odwrócił.
W Ewangelii Świętego Jana w rozdziale 12, 47 werset jest taki werset. Ja bym chciał się skoncentrować na drugim fragmencie tego wersetu. Nie przyszedłem bowiem sądzić świat, ale świat zbawić. To było coś, to było kłamstwo diabła, które on mi dawał, że właśnie ja dla Pana Boga się nie nadaję, że ja jestem grzeszny, że ja po prostu będę odrzucony, że nawet nie mam co wyciągać ręki do Pana Boga, bo On i tak mnie nie uratuje. Okazało się, że w Ewangelii Świętego Jana ja znalazłem inne rozwiązanie, więc skierowałem się do Pana Boga i okazało się z perspektywy czasu, że to była jedyna trafna decyzja. Gdy ja próbowałem rozmawiać z jakimiś tam innymi osobami, oczywiście nikomu się nie przyznałem do moich problemów, ale pokrótce opowiadałem o jakichś swoich przemyśleniach, o swoich problemach i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nikt nie znalazł rozwiązania, a rozwiązanie było w Bogu. Tylko że ja na tamtym etapie jeszcze tego nie widziałem. To jest właśnie ten czas, kiedy my jesteśmy słabi, kiedy my upadamy, kiedy im bardziej my próbujemy wyciągnąć swoją rękę do Boga, gdy widzimy, że żadne inne rozwiązanie do nas nie przychodzi, to właśnie jest czas, kiedy my najbardziej będziemy atakowani przez diabła. Kiedy to on wykorzystuje swój czas, żebyśmy przypadkiem nie zwrócili swojego serca, swojej mowy, swoich pragnień, swojego jakiegoś takiego żalu do Boga, żebyśmy nie wyciągnęli do Niego ręki. Diabeł będzie nas karmił, oszukiwał, bo on jest ojcem kłamstwa i tylko i wyłącznie kłamstwo wychodzi z jego ust. Także na tą chwilę ja wiem, że to był najlepszy czas, najlepsza decyzja, jaką ja mogłem zrobić. Wyciągnąć rękę do Jezusa. Jezus dotknął się mnie i pokazał mi, że moje życie ma sens, że moje małżeństwo ma sens, że moja rodzina ma sens, że ja mam dla kogo żyć, że nie jestem beznadziejny, że On ma wobec mnie inne plany i ja w to uwierzyłem i dzisiaj jestem tutaj, gdzie jestem. Teraz chciałbym przeczytać drugi fragment, bardzo podobny na swój sposób, też doszło tutaj do uzdrowienia. Jest to fragment z Ewangelii Świętego Jana, 5 rozdział od pierwszego wersetu. Potem było święto żydowskie i udał się Jezus do Jerozolimy. A jest w Jerozolimie przy Owczej Bramie sadzawka zwana po hebrajsku Betesda, mająca 5 krużganków. W nich leżało mnóstwo chorych, ślepych, chromych i wycieńczonych, którzy czekali na poruszenie wody. Od czasu do czasu zstępował bowiem anioł Pana do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc po poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie, jakąkolwiek chorobę był dotknięty. A był tam pewien człowiek, który chorował od 38 lat.
I gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go: chcesz być zdrowy? Odpowiedział mu chory: Panie, nie ma człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki, gdy woda się poruszy. Zanim zaś ja sam dojdę, inny przede mną wchodzi. Rzecze mu Jezus: wstań, weź łoże swoje i chodź. Kochani, wspaniały fragment. Wspaniały fragment, który pokazuje, jak dobry jest Bóg. Ten człowiek nie musiał, tak jak w przypadku osoby trędowatej, to on zaczepił Jezusa i poprosił go o pomoc i wspaniale, że to zrobił. Ale w tym przypadku, w tym fragmencie, w 6 rozdziale widzimy, że Jezus ujrzał leżącego i poznał, że już od dłuższego czasu choruje i go zapytał, czy chcesz być zdrowy. Dzisiaj Jezus pyta się ciebie, czy ty chcesz być zdrowy. Czy ty jesteś chory? Czy ty jesteś od czegoś uzależniony? Czy masz problemy z hazardem? Czy masz problemy z grami? Bo to jest problem tych czasów. Czy ty jesteś hazardzistą i wydajesz pieniądze, które powinny iść dla twojej rodziny? Czy masz problemy w małżeństwie? Nie wiesz, jak je rozwiązać? Czy masz problemy w pracy? Czy jesteś samotny? Tracisz sens życia? O to wszystko dzisiaj pyta cię Jezus i chce wyciągnąć do ciebie dłoń i chce ci pomóc. Chce ci pomóc rozwiązać twoje problemy. Chce przyjść, wlać w twoje serce miłość, wlać w twoje serce nadzieję. Chce ci pokazać, że ma dla ciebie inny plan. Chce ci pokazać, że ma dla ciebie inne życie i że jesteś dla Niego wartościowy. Jezus powiedział, że nie przyszedł zbawiać sprawiedliwych, ale przyszedł zbawiać grzeszników i że to nie chorzy, i że to nie zdrowi potrzebują lekarza, ale chorzy. Więc jeżeli w jakikolwiek sposób czujesz się dzisiaj w trudnym czasie, że masz depresję, straciłeś pracę, masz problemy z żoną, z mężem, po prostu przechodzisz przez trudny czas, to dzisiaj jest ten dzień na to, że Jezus się ciebie pyta, czy ty potrzebujesz pomocy. Nie musisz patrzeć na to, co powiedzą ludzie, bo na pewnym etapie wszyscy ludzie ciebie zawodzą. Zawiodą cię wszyscy ludzie. Nawet jeżeli trudno ci to sobie wyobrazić, to na pewnym etapie wszyscy twoi, nawet najlepsi znajomi, będą zajęci czymś innym, chwilowo ich nie będzie, będą mieli swoje problemy i ty zostaniesz sam ze swoimi problemami. Także wyciągnij swoją rękę do Boga, wyciągnij swoją rękę do Jezusa, bo On czeka na ciebie i pyta się dzisiaj ciebie, czy ty chcesz być zdrowy. Jeżeli chcesz być zdrowy, jeżeli nie potrafisz od tego wszystkiego sam się uwolnić, jeżeli nie widzisz rozwiązania na swoje właśnie przede wszystkim takie problemy cywilizacyjne, z którymi dzisiaj się borykamy. COVID dodał nam wielu problemów właśnie takich, że ludzie potracili pracę, nie mają funduszy na spłacanie kredytów, na jakieś na normalne życie. Nie wiedzą, jak to wszystko rozwiązać. Jest fala samobójstw, o których dzisiaj nikt nie mówi. Dlatego ja dzisiaj apeluję do ciebie, że jeżeli przychodzą do twojej głowy czarne myśli, jeżeli nie widzisz rozwiązania z sytuacji, to jest rozwiązanie. Jezus stoi za tobą. Jezus cały czas czeka na to, żebyś ty wyciągnął do Niego swoją rękę i żebyś zaprosił Go do swojego życia. To są dwa kroki. Odwróć się do Niego, zrób krok do Niego i poproś Go o pomoc. A On tam czeka na to, żeby podać ci swoją rękę i ci pomoże po prostu, i ci pomoże tak, jak pomógł mi. Następna rzecz, którą ja wam chciałem powiedzieć właśnie, to jest, żeby poprosić o pomoc. Ja borykałem się z uciążliwym bólem kolana. Ludzie, którzy mnie znają, wiedzą, że ja w wieku 17 lat przechodziłem operację na kolano. Miałem pozrywane wiązadła krzyżowe, jakąś tam rekonstrukcję łękotki i tak dalej. Mimo upływu lat ja wiedziałem, że to nie jest dobrze wykonana operacja i po prostu bardzo mi to kolano dokuczało. Do pewnego momentu, aż pojechałem którejś niedzieli do kościoła i zastanawiałem się, czy to nie będzie moja ostatnia niedziela, którą pojechałem do kościoła, ze względu na to, że kolano mi tak dokuczało, że ja nie wiedziałem, czy ja następnym razem dam radę przyjechać do kościoła, bo po prostu nie mogłem wciskać sprzęgła w samochodzie. Zacząłem szukać kliniki w Polsce, która może to zoperować. Oczywiście koszta były straszne, terminy odległe, więc to wszystko trzeba było odłożyć. Nie wiedziałem, jak to będzie rzutowało na moją pracę, więc powiem szczerze, zmartwiony, strapiony, pojechałem do kościoła i jedyną dobrą decyzją, którą tam wtedy podjąłem, było to, że poszedłem do mojego pastora, poprosiłem go o to, żeby pomodlić się o uzdrowienie tej nogi. I kochani, to nastąpiło. To nastąpiło, że tak powiem, spektakularnie od tamtego dnia, kiedy ja wyciągnąłem swoją rękę do Jezusa i powiedziałem Mu, że ja chcę być zdrowy, że ja chcę mieć zdrową nogę, że ja chcę móc normalnie pracować, chodzić, funkcjonować. Ja tej samej niedzieli mój ból ustał i do dnia dzisiejszego ja nie mam problemu z nogą i ja nie myślę nawet o operacji. Ja jeżdżę na rowerze, czasami pokopię piłkę z moim dzieckiem i wszystko jest w porządku. Także chciałem wam powiedzieć, że w samej Ewangelii Marka, dzisiaj tak przejechałem na szybko tą Ewangelię Marka, jest napisane, że Jezus uzdrawiał ludzi z gorączki, uzdrawiał trędowatego, sparaliżowanego, opętanego, wypędzał demona, głuchoniemego, dwa razy uzdrowił ślepego i epileptyka. Oprócz tego wskrzeszał ludzi.
Nie wiem, z czym się borykasz, nie wiem, przez jakie problemy zdrowotne przechodzisz. Czy ty, czy ktoś w twojej rodzinie, czy może twoje dziecko, czy może to ktoś twój znajomy. Ktokolwiek. Bez względu na to, kto, zawsze możesz przyjść i zawsze możesz pomodlić się o tą osobę. Zawsze możesz zawołać, bo Jezus czeka na to, żebyś to ty odwrócił się do Niego i Go zawołał. Też, żebym był dobrze zrozumiany. Ja nie dementuję tutaj, nie odradzam nikomu chodzenia do lekarza i stosowania medycyny jako takiej, czyli właśnie lekarstw, czyli antybiotyków, czyli wszelkiego tego, co nam lekarz zasugeruje, żebyśmy się w ten sposób leczyli. Tak, kochani, mamy iść do lekarza, słuchać lekarza, bo oni są przez Boga obdarowani, oni dostali dar, żeby nas leczyć. Więc nie bagatelizujmy ich, idźmy do lekarza, ale w tym samym czasie, gdy wiemy, że jesteśmy chorzy, wołajmy do Boga o uzdrowienie. Może nie trzeba będzie iść do lekarza. Może uzdrowienie przyjdzie w trakcie tego, jak będziesz brał lekarstwa. Może przyjdzie wcześniej, może przyjdzie później. Jest wiele problemów, na które dzisiaj lekarze nie znają rozwiązania i po prostu nie znają, więc wołajmy, wołajmy do Boga. Według tych chorób, które ja przed chwilą przeczytałem, są choroby naprawdę, naprawdę straszne. Jest sparaliżowany, jest trędowaty, jest głuchoniemy, jest ślepy, więc mówię, nie wiem, jakie mógłbym dzisiaj przytoczyć choroby, ale jestem pewny, że nasz Bóg jest Bogiem wszechmogącym, a nie trochę mogącym, więc bez względu na to, na co cierpisz, bez względu na to, jak długo twoja choroba trwa, bez względu na to, ile czasu już to trwa, ja wołam dzisiaj do ciebie, żebyś zawołał do Boga, żebyś wyciągnął do Niego swoją rękę i zawołał do Niego. Tylko jest jedna rzecz. Chciałbym cię nakłonić do tego, żebyś zrobił to z wiarą. W liście świętego Jakuba jest napisane w pierwszym rozdziale, w 6 wersecie. A niech prosi z wiarą, bez powątpiewania. Kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej przez wiatr tu i tam miotanej. Przeto niechaj nie mniema taki człowiek, że coś od Pana otrzyma. Nie możemy w niego wątpić. Jeżeli wołasz do Boga, zawołaj to szczerze, z otwartym sercem, z łzami w oczach. Kochani, takiej modlitwy Bóg będzie wysłuchiwał. Jeżeli masz zawołać, a nie będziesz w to wierzył, nie oczekuj tego, że przyjdzie uzdrowienie. Nie oczekuj tego, że przyjdzie rozwiązanie.
Bóg oczekuje od ciebie zaangażowania i tego, że ty położysz w Nim swoje nadzieje, że ty po prostu zaufasz Jemu, że On jest Bogiem wszechmogącym, że On może wszystko. I czy ty cierpisz na nowotwór, czy ty cierpisz na jakiekolwiek inne choroby, nie będę tutaj wymieniał chorób. On jest Bogiem wszechmogącym i skoro ludzi wskrzeszał i skoro leczył ich z wyżej wymienionych chorób, to ciebie też może uzdrowić. Tylko w tych fragmentach, które tutaj, te wszystkie fragmenty, które są odnośnie tych chorób, które wymieniłem, wiele razy Jezus powiedział do tych ludzi: wiara twoja cię uleczyła. Więc kochani, życzę wszystkim wiary. Życzę wiary w to, że Bóg może cię uzdrowić bez względu na twój stan zdrowia. I to nie jest nadwymiar powiedziane, bo ja naprawdę wierzę w to, ja naprawdę słuchając świadectw ludzi uzdrowionych i to uzdrowionych z takich chorób, które wydawałoby się, że już z takich chorób po prostu się nie wychodzi. Są świadectwa ludzi. Zachęcam wszystkich do tego, żeby pogrzebać trochę w internecie i poszukać sobie świadectw ludzi, którzy byli uzdrowieni z chorób takich, na które nie było lekarstwa, nie było logicznego wytłumaczenia. Ludzie, gdy zwrócili się do Boga, wiadomo z jakiego powodu, przez Boga, ale lekarze nie potrafili wyjaśnić, dlaczego na przykład nowotwór, który był nowotworem złośliwym z przerzutami, nagle znikł. Dlaczego na przykład kość, która była biodrowa za krótka, w krótkim odstępie czasu ta kość urosła. Takie rzeczy, które w ludzkim świecie, na ludzki rozum nie mają logicznego wytłumaczenia, a jednak my jako wierzący ludzie, my jako chrześcijanie powinniśmy wiedzieć, że dla naszego Boga nie ma ograniczeń. On jest Bogiem nieograniczonym i z każdej choroby może nas uzdrowić. To tyle, kochani, na dzisiaj. Także jeszcze raz wołam do każdego, jeżeli cierpisz, jeżeli borykasz się z jakimkolwiek problemem, jeżeli nie widzisz rozwiązania z danej sytuacji, nie podejmuj pochopnych decyzji, bo jest rozwiązanie. Odwróć się za siebie albo popatrz w lustro i zawołaj, i zawołaj: Panie Boże, przyjdź i ja chcę być zdrowy. Dotknij mnie, ja chcę być zdrowy. Ja Ciebie potrzebuję. Nawet jeżeli Go dzisiaj nie znałeś, nawet jeżeli na Nim dzisiaj nie polegałeś, nawet jeżeli w Niego dzisiaj nie wierzyłeś, to nic nie znaczy. Dzisiaj jest nowy dzień, dzisiaj jest nowa kartka papieru, dzisiaj jest nowa kartka w Twojej książce życia, którą możesz zacząć pisać z Jezusem w tytule. On stoi i czeka na to, żebyś Go zawołał i żebyś wyciągnął do Niego swoją rękę. Błogosławię wszystkich, kochani, i do usłyszenia wkrótce. Miłego dnia.